Bracia i siostry, zbliżamy się do końca roku liturgicznego. Zostało nam ze trzy tygodnie, gdy będzie się kończyć ten cykl liturgii. I ten koniec roku liturgicznego, on związany jest z takimi sprawami ostatecznymi, z tym, co będzie się działo z człowiekiem, gdy będzie odchodził z tego świata. W jaki sposób zakończy się ten jego czas prób i zdając relację przed Panem Bogiem, wejdziemy do nieba, do wiecznej szczęśliwości, przejdziemy drogę oczyszczenia, bądź ci, którzy nie odpowiedzieli na Bożą miłość, będą w tej krainie, gdzie płacz i zgrzytanie zębów, jak mówi Jezus. I patrząc według nauki Bożego Słowa, według teologii, według filozofii chrześcijańskiej, to zobaczymy sobie, że ta droga, którą człowiek ma przejść z tego, co ziemskie, do tego, co wieczne, ona nie kończy się w momencie, gdy człowiek wydaje ostatnie tchnienie. To nie jest jakaś wielka katastrofa, wielka pustka, ale to jest taki moment, gdy człowiek przechodzi z tego życia ziemskiego do życia wiecznego. Przechodzi taką swoistą bramę z tego, co doczesne, do tego, co wieczne. I moi drodzy, na tej drodze dzisiaj stawia nam Pan Bóg kolejny temat. Słowo Boże nam podpowiada, byśmy zatrzymali się dzisiaj nad kwestią mądrości. No właśnie, czym jest mądrość? W jaki sposób postępuje człowiek mądry? Kim jest człowiek mądry? Jakie ma cechy? Wiecie, tak od strony takiej czysto doświadczeniowej, dla nas bardzo dobre jest, gdy spotykamy na swojej drodze człowieka mądrego. Takiego, który jest doświadczony życiem, takiego, który przeszedł ileś sytuacji w swoim życiu, wyciągnął wnioski, to co najcenniejsze i potrafi powiedzieć, że coś rzeczywiście będzie wartościowe, a czegoś w ogóle w życiu trzeba się nie tykać, bo będzie przynosiło tylko szkodę. Moi drodzy, tak jak tutaj jesteśmy, podejrzewam, że wielu z nas nad tym tematem mądrości też w życiu się zatrzymywało, choć ten temat szczególnie dotyczy mężczyzn, bo to mężczyźni, mając już ten swój wiek, doświadczenia, to co przemodlili względem Pana Boga, tam rodzi się w mężczyźnie mądrość mędrca. Mędrca, który potrafi dobrze ocenić świat. Mędrca, który wie, co jest wartościowe i wie, co jest nic nie warte. Moi drodzy, sama mądrość Kiedyś, gdy w seminarium ojciec Wojciech, który miał z nami wykłady z Biblii, mówił o mądrości, zostawił taką, taki obraz, że człowiek mądry to jest jak taki, który przygotowuje w swoim życiu podróż. Myśmy wtedy mieszkali w takiej małej wioseczce Obra, tam gdzie jest seminarium nasze oblackie, i pokazał to na prostym przykładzie podróży, którą trzeba przygotować do no, Gdańska. No i wyjeżdżając z takiej małej miejscowości trzeba się zaopatrzyć wszystko, co potrzebne na podróż, bilet, trzeba wiedzieć, gdzie jest stacja kolejowa. Człowiek jak kupował w tamtym czasie bilet na P K P, no to od razu z tym kupował także i przygodę, bo to rzadko się zdarzało, żeby pociąg dojechał na czas o właściwej godzinie. Trzeba po drodze przesiąść się w Poznaniu, trzeba znaleźć odpowiedni teron, peron, wsiąść do kolejnego pociągu. No i później po tych wszystkich perypetiach no, jest jakiś cel, który się osiągnie. I człowiek mądry wiedział, że trzeba wszystkie te okoliczności przewidzieć. To nie tylko chodzi o to, żeby mieć wiedzę, że jest jedna czy druga stacja, że trzeba kupić bilet, że jest pociąg, ale trzeba te wszystkie elementy poskładać do siebie ze sobą razem, żeby osiągnąć jakiś tam cel. I moi drodzy, no właśnie mądrość to jest taka wiedza, która sprawdza się w życiu. I ta wiedza, która doświadczona czasem, okolicznościami, okazuje się prawdą. Moi drodzy, i prawda, do której idziemy, ma nas zaprowadzić do jakiegoś konkretnego dobra. Zobaczcie sobie, że ta mądrość dość często też sprawdza się w okolicznościach takich trudnych, wymagających. Gdy w dwa tysiące dziewiętnastym roku, pod koniec roku rozpoczynała się epidemia, to niektórzy mówili, że będzie trwała dwa, trzy tygodnie, wszystko się uspokoi, wróci do normy. Minęły trzy lata, a echa epidemii ciągle do nas wracają. I ile trzeba było mądrości, żeby nie dać się zapędzić w kozi róg? Ile trzeba było mądrości, żeby się nie pochorować? Ile mądrości trzeba było, żeby zachować zdrowie albo zderzyć się z trudnymi okolicznościami, gdy ktoś odchodził od nas w wyniku choroby. Gdy w lutym ubiegłego roku rozpoczynała się wojna na Ukrainie, to niektórzy myśleli, że dwa, trzy tygodnie, miesiąc, góra, szybki konflikt, który zakończy się rozejmem, każdy rozejdzie się w swoją stronę.
Mija półtora roku od początku wojny, a my ciągle nosimy konsekwencje ludzkich decyzji. I można byłoby w głupocie powiedzieć coś albo takiego, co by skrzywdziło drugiego człowieka. Tam, gdzie zamknęlibyśmy serca przed drugim człowiekiem. Tam, gdzie zabrakłoby pomocy. Ale mądrość też podpowiada do tego, żeby postępować w taki sposób, by ratować tych, którzy są poszkodowani w wyniku działań wojny. Moi drodzy, ile mądrości potrzeba, gdy żyje się pod jednym dachem z alkoholikiem? Ile potrzeba mądrości, żeby rozmawiać z takim człowiekiem? Ile potrzeba mądrości, gdy ma się w swoim domu narkomana? Ile mądrości potrzeba, żeby żyć z człowiekiem, który nie chodzi do kościoła, albo z dzieckiem, wnukiem, które utraciło wiarę? Zobaczcie sobie, ile rozmów potrzeba, gdzie potrzeba czułości, miłości, zrozumienia, ale też jasno wytyczonej drogi do Pana Boga. I bracia i siostry, do tego nas dzisiaj właśnie Słowo Boże zachęca, byśmy zatrzymali się nad tą mądrością, która jest przecież darem Ducha Świętego. Jak wymieniamy dary Ducha Świętego, to mądrość jest wymieniana zawsze na pierwszym miejscu. I ta mądrość, która jest przepracowana przez człowieka, ona ma też swoje owoce, ma swoje konsekwencje. I owocami mądrości i pozostałych darów Ducha Świętego jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność i opanowanie. Tak jak czytamy w liście do Galatów, wszystkie te najlepsze cechy człowieka, gdy staje przed nami. Do tego nas zachęca mądrość, byśmy przepracowując ją, żyjąc tą mądrością, tym, co płynie od Boga, stali się właśnie takimi ludźmi. Zobaczcie sobie dzisiaj pierwsze czytanie z Księgi Mądrości mówi tak. Mądrość jest wspaniała i nie więdnie. Właśnie tu jest ta, ten, ten czas, który człowiekowi jest potrzebny na sprawdzenie mądrości. Nie na jeden dzień, nie na miesiąc, nie nawet na rok, ale na całe życie. Mądrość trwa w człowieku. Ci, którzy ją miłują, ci ją zaznają. Ci, którzy jej szukają, uprzedza bowiem tych, co jej pragną, wpierw dając się im poznać. I moi drodzy, patrząc właśnie na mądrość dzisiaj z perspektywy Ewangelii, widzimy tę przypowieść, którą Pan Jezus nam daje o tych pannach mądrych, roztropnych i nieroztropnych, albo jak niektórzy mówią dość brutalnie, o mądrych i głupich.
Przygotowanie uczty weselnej, druhny, które zostały wysłane, żeby wprowadzić Pana Młodego, przyprowadzić Go. To one wychodzą z tymi lampami na oliwę, żeby przygotować drogę dla Pana Młodego, który ma wejść na ucztę weselną. I zobaczcie sobie, jak my czytamy tę przypowieść, to od razu wiemy, że to nie chodzi o jakieś tam zwykłe wesele, ale to chodzi o zaślubiny Chrystusa z Kościołem, Chrystusa z każdym z nas. I widzimy, że ta droga, którą musi przebyć oblubieniec do tej panny młodej, trzeba tą drogę przygotować. Trzeba w pewnych okolicznościach przygotować przestrzeń do tego, aby ten pan młody mógł przyjść. I na tej drodze rzeczywiście są ludzie mądrzy i roztropni, ci, którzy zaopatrzyli się w tę oliwę, ale są ludzie głupi, którzy swojego serca, tych okoliczności nie przygotowali dla Chrystusa. I jedni i drudzy mają ten czas, gdzie oblubieniec zwleka, nie przychodzi, opóźnia się. I jedne i drugie panny posnęły, ale te, które zostały zbudzone i miały ze sobą oliwę, zapas do tych lamp, one przygotowują drogę oblubieńcowi. Te drugie głupie poszły zaopatrzyć się w oliwę do sprzedających. I zamknięte są drzwi na tą ucztę i te, które były gotowe, biorą udział w, te, w tej uczcie, a te, które nie były gotowe, musiały odejść. Drzwi przed nimi są zamknięte. I siostry i bracia, patrząc na tę przypowieść, zobaczmy sobie, bo to do nas jest, bo to my jesteśmy zaproszeni na tę ucztę, na tą relację z oblubieńcem. Zobaczmy sobie, jacy my jesteśmy. Czy my jesteśmy ludźmi, którzy mają w sobie postawę czuwania? Czy ta mądrość otwiera nas na to, żeby czuwać na to, kiedy oblubieniec przychodzi do nas, kiedy przychodzi do nas Chrystus? Czy my w tych sprawdzianach, które mamy, w tych okolicznościach rzeczywiście szukamy Boga? Czy my potrafimy rozpoznawać, jak Bóg przychodzi do nas, nawet czasami opóźniając się? Czy my mamy serce gotowe na to, żeby tego oblubieńca przyjąć? Bracia i siostry, Jezus dzisiaj w tej przypowieści przypomina nam, że mamy być ludźmi czuwania, mamy być ludźmi gotowymi na Jego przyjście, mamy być wytrwałymi, mamy być roztropnymi i mądrymi.
To są cechy człowieka gotowego, dojrzałego do tego, żeby spotkać się z Bogiem. I zobaczmy sobie to, co dzisiaj nam jeszcze podpowiada Księga Mądrości odnośnie samej mądrości, którą człowiek już ma w sobie, gdy jest dojrzały. Kto dla mądrości wstanie o świcie, ten się nie natrudzi. Znajdzie ją bowiem siedzącą u drzwi swoich. Rozmyślać o mądrości to szczyt roztropności. Kto z jej powodu nie śpi, ten wnet trosk się pozbędzie. Zobaczcie, ile nasza codzienność niesie trosk, nad którymi my się zajmujemy, zatrzymujemy. Człowiek głowę, głowę nieraz zwiesza. A wystarczy zatrzymać się tylko przy Bogu, poszukać tego, co Boże, tego, co święte. A Pan sam da ulgę w tych troskach. Zobacz sobie dzisiaj, bracie i siostro, co jest taką twoją troską, która zajmuje twoje serce. Zatrzymaj się nad mądrością, nad tym, co jest Boże, w jaki sposób Bóg chce, żebyś postąpił, a Pan ujmie ci troski. Amen.